Witam pana. Jest pan sołtysem małej, a zarazem prężnie rozwijającej się miejscowości. Na wstępie proszę opowiedzieć, co w ostatnim czasie się tutaj zmieniło.
W ostatnim czasie bardzo dużo rzeczy się zmieniło w naszej miejscowości. Pełniąc funkcję sołtysa przez kolejne 3 kadencje, myślę, że udało się nam dużo rzeczy zrealizować w wspólnej współpracy z organizacjami działającymi na terenie naszego sołectwa. To znaczy z Ochotniczą Strażą Pożarną, z Radą Rodziców, Szkołą Podstawową w Sędziszowej i Stowarzyszeniem Przyjaciół Wsi Sędziszowa i okolic i wspólnie z mieszkańcami dużo rzeczy udało się nam zrealizować, które żeśmy sobie wcześniej zaplanowali. Nie tylko sfera kulturalna się zmieniła, jeżeli chodzi o Sędziszową. Z małej, takiej zacofanej miejscowości staliśmy się języczkiem uwagi nawet na terenie gminy i nie tylko, ale i w powiecie i nawet w województwie małopolskim. Przez nasze inicjatywy tu oddolne, ale i przez inwestycje wykonane w naszym sołectwie to powstały nowe drogi, projekty na chodniki, most na rzece Biała Tarnowska, koszt około 1 000 000 złotych, termomodernizacja budynku szkoły, to jest około 300 tysięcy złotych, wielofunkcyjne boisko sportowe to koszt ponad 400 tysięcy złotych, nie licząc naprawy dróg, przepustów, remonty. Działając wspólnie razem, tworzymy wspólnotę ludzi szanujących się, rozumiejących i udzielających się społecznie dla dobra naszej miejscowości. Dzięki bardzo dobrej współpracy z władzami gminy, z panem burmistrzem, z Radą Miejską udało się wiele inwestycji wykonać, o których wcześniej wspomniałem. I z miejscowości, można powiedzieć, zacofanej, zrobiła się miejscowość bardzo, można powiedzieć, żywa i na równi traktowana wspólnie z miejscowościami na terenie naszej gminy Bobowa. Inwestycje wykonane w tak krótkim okresie czasu z pozyskanych środków zewnętrznych, bo by nie dało się to zrealizować tyle inwestycji, bo budżet sołectwa jest stosunkowo mały, bo w przeliczeniu na mieszkańca mamy ograniczone środki, ale dzięki działaniom tu pana burmistrza, pozyskanych środków zewnętrznych, dofinansowania ze środków Unii Europejskiej udało się tych wiele inwestycji wykonać w naszym sołectwie.
Panie sołtysie, wspomniał pan o szkole. Podobno przechodzi reorganizację. Głosy na ten temat są różne. Proszę powiedzieć, jaka jest prawda.
Tak, nasza szkoła w Sędziszowej już od kilku lat boryka się z małą liczbą uczniów. I dzięki tu władzom gminy chcę podkreślić bardzo dużą Pomoc przez ostatnie lata w utrzymaniu, funkcjonowaniu placówki w tym systemie, jakim ona do tej pory funkcjonowała. Ale środki dofinansowane z budżetu gminy corocznie po około 400 tysięcy złotych na czas kryzysu się kończą i w tej sytuacji najlepszym rozwiązaniem dla społeczności Sędziszowej jest przekształcenie naszej placówki w szkołę publiczną prowadzoną przez osobę fizyczną. I chciałbym tu bardzo mocno podkreślić, dla sołectwa Sędziszowa, dla rodziców, dla dzieci nic się nie zmieni. Nic się nie zmieni, szkoła będzie funkcjonowała w środowisku, będzie dalej centrum wsi kulturalnym, bo nie oszukujmy się, szkoła to jest serce każdej miejscowości. I bardzo stanowczo chcę zdementować te pogłoski, jakie krążyły w naszym środowisku o zamknięciu szkoły. Nie będzie zamknięcia szkoły, jest tylko reorganizacja. Została podjęta stosowna uchwała przez Radę Miejską w Bobowej i opinia kuratora jest pozytywna w tej sprawie, w sprawie przekształcenia naszej placówki. Ostatnie lata absorbowały mój czas i dużo czasu poświęciłem przy pracach remontowych przy kościele Świętego Mikołaja. Myślę, że ludzie doceniają to i zaangażowanie ich w pracę społeczną, to znaczy może taką niepopularną teraz, w tych czasach pracę społeczną, ale bardzo chętnie przychodzą do prac niefachowych, które trzeba wykonać przy remoncie kościoła Świętego Mikołaja. W ostatnim czasie przyszedł do naszego kościoła kapłan, który bardzo prężnie wziął się do pracy i myślę, że w tym roku uda się w dalszym ciągu podjąć prace remontowe przy naszym wspaniałym, zabytkowym kościele Świętego Mikołaja w Siedliskach. Korzystając z okazji, chciałbym złożyć najlepsze życzenia świąteczne z okazji świąt Wielkiej Nocy wszystkim sympatykom Pogórza 24, a w szczególności mieszkańcom sołectwa wsi Sędziszowa, zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy. Wszystkiego najlepszego.